Akcja, którą przeprowadziła Interia, pokazuje, że kilkaset tysięcy osób w ciągu kilkunastu godzin powiedziało nie dla akty. I to jest taki dzwonek dla pana premiera Donalda Tuska, aby się opamiętał. Jedyna szansa to jeszcze parlament, bo ratyfikowany ten dokument ma być tutaj, w polskim parlamencie. I mam nadzieję, że posłowie P S L u i Platformy Obywatelskiej również wchodzą na Interię i oglądają między innymi i wsłuchają się w głos internautów.
Postulaty i referendum w sprawie ACTA przychodzą już do naszych biur poselskich. Ja w ogóle chciałbym zaapelować do wszystkich internautów, żeby wywierali presję na parlamentarzystów. To jest bardzo ciekawy pomysł i to jest sprawa na tyle istotna dla naszego dalszego życia społecznego, że referendum jest tutaj pomysłem jak najbardziej interesującym. Także, drodzy Państwo, wywierajcie nacisk na parlamentarzystów, piszcie do nich maile, piszcie do nich listy, przychodźcie do biur poselskich. To jest najlepszy sposób na wywarcie demokratycznego takiego pressingu.
Taka akcja Interii jest potrzebna moim zdaniem, ponieważ my narzekamy na to, że ludzie nie są zainteresowani tym, co się dzieje w Polsce. W wyborach uczestniczy mniej niż połowa i tu się nagle okazało, że jest możliwość mobilizacji społecznej i to być może sprawi, że i w innych przypadkach ludzie różnych pokoleń, nie tylko młodzi, będą chcieli odnosić się coraz częściej do jakby ważnych decyzji. Więc to nie zastąpi uczestnictwa w wyborach, ale może być oznaką zupełnie nowego wykorzystywania i portali społecznościowych, i internetu. I nie chcę snuć łatwych porównań, ale przecież rok temu w Afryce Północnej, na Bliskim Wschodzie, to właśnie w ten sposób doprowadzono do ruchów, które, i powtarzam, nie chcę snuć analogii, doprowadziły do obalenia wielu rządów.
Myślę, że tego typu akcje, jak, jak zrobiła Interia, są akcjami o tyle rozsądnymi, że jakby pokazują skalę społecznego protestu. Do mnie jako europosła przyszło, jak oceniam, tysiąc trzysta do tysiąc czterysta maili w tej sprawie, jak to skrzynki nie, nie zablokowało. I praktycznie może był jeden mail, który bronił ACTA. To też jakby pokazuje pewną no, niesamowitą asymetrię, która powinna dać do, do, do myślenia premierowi i ministrowi Boniemu, który niestety w tej sprawie łgał jak najęty.
Społeczna akcja prowadzona przez portal Interia jest bardzo potrzebna. Ja myślę, że wszyscy ci, którzy wysyłają swoje poparcie w sprawie sprzeciwu porozumieniu ACTA, mają szansę na to, że rząd ich wysłucha.
Wiele inicjatyw społecznych w kraju w ostatnim czasie jest społecznych. Było ostatnio wiele ustaw obywatelskich i to jest jedna z takich ciekawych akcji środowiska internautów i to jest jedno z, z ważnych wydarzeń, które absolutnie rząd i parlament musi wziąć pod uwagę.
Gratuluję Interii pomysłu. Ale macie to, na co żeście zasłużyli. Jak krytykujecie rząd? Macie za swoje. Ja uważam, że właśnie w tą, z tą skandaliczną sprawą rząd konsultował i mówi tak, nic się nie stało. Jak nic się nie stało, to po cholerę żeście to podpisywali, skoro nic się nie stało. Jest to dla mnie rząd jest takim P Z P N-em bis, gra na nosie, kilku, kilkudziesięciu ludzi gra na nosie czterdziestomilionowemu narodowi. Ja mam tylko do was jedną taką prośbę i błagam was. Nie hakerujcie, przepraszam za kolokwialne słowo, Mistrzostw Europy. Hakerujcie jak możecie komunikację między rządem a poszczególnymi ministrami. To mniej krzywdy nam po prostu, nam społeczeństwu zrobią. Tak trzymać i jestem z wami.